Dzisiaj o kondycji sektora bankowego, o tym, jak wygląda nasz sektor bankowy, będę rozmawiał z szefem Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Zapraszam do Kasy Wilkowicza. Pan Maciej Szczęsny, prezes Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, zgodził się nas odwiedzić w studiu. Witam pana prezesa.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pan gwarantuje depozyty klientów banków. Musi pan wiedzieć, co w tych bankach się dzieje, więc zapytam pana o kondycję finansową sektora. Ona nie budzi wątpliwości. Wiadomo, że jest dobra, zyski są wysokie, ale pojawia się pytanie, co na przykład w przyszłym roku. Jesteśmy już po serii podwyżek stóp procentowych. Prezes Glapiński oczywiście nie mówi, że to seria, tylko że dostosowanie. Być może te obniżki jeszcze będą miały miejsce w przyszłym roku w jakimś zakresie. W przyszłym roku też banki zapłacą wyższy podatek dochodowy, więc czego można się spodziewać, jeśli chodzi o wyniki sektora bankowego w 2026 roku, o to, jak się zmieni kondycja sektora?
Na wstępie małe sprostowanie. To nie ja oczywiście gwarantuję, tylko Bankowy Fundusz Gwarancyjny gwarantuje do 100 tysięcy euro w złotych polskich każdemu klientowi banku, czy to osobie fizycznej, czy osobie prawnej. Także chciałem to sprostować. Natomiast jeżeli chodzi o sektor bankowy, to kondycję tego sektora oceniamy bardzo pozytywnie w BFG. Od ostatnich kilku lat sektor systematycznie poprawia kapitały, osiąga wysokie zyski, ma też bardzo dobrą kondycję, jeżeli chodzi o płynność. Taki wskaźnik kluczowy relacji kredytów do depozytów jest na niskim poziomie i około 60.
Ekonomistów to martwi, bo chcieliby, żeby rynek kredytowy rozwijał się szybciej.
Tak, to może martwić, ale w innym kontekście. Natomiast w kontekście nadpłynności, nadpłynność zwiększa bezpieczeństwo bilansu banku i banki przekierowują tą nadpłynność w papiery skarbowe w większości, co pewnie cieszy też ministra finansów. Także obecna kondycja jest bardzo zadowalająca i jeżeli chodzi o zbliżający się rok 26, myślę, że on będzie trochę bardziej skomplikowany pod względem zyskowności, natomiast on nadal będzie według mnie rokiem bardzo korzystnym dla sektora.
Oczywiście mamy te wszystkie wyzwania, o których pan redaktor wspomniał. Będziemy mieli do czynienia z zawężaniem się marży. To jest dosyć techniczne w polskich bankach. Bilanse są w dużej mierze oparte o oprocentowanie zmienne, w związku z tym, kiedy bank centralny obniża stopy procentowe, a mieliśmy już znaczące obniżki, to wpływa to w sposób dosyć mechaniczny negatywnie na marżę.
Na kredyty automatycznie, a depozyty zwykle są krótkoterminowe, więc jeśli nawet biorę depozyt, czy składam w banku depozyt na 3 miesiące, to za kolejne 3 miesiące już mam inną ofertę, gorszą przy obniżkach stóp.
Tak jest. To prawda. To prawda. No i jest część depozytów, których de facto nie da się już przeszacować w dół. Te depozyty, które trzymamy na rachunkach bieżących, one już są oprocentowane na poziomach zbliżonych do zera, w związku z tym to one tak naprawdę są tym elementem, który obciąża wynik odsetkowy netto banków w przypadku spadających stóp procentowych,
Bo niżej już się nie da.
bo niżej się już nie da. Do tego dochodzi dodatkowe obciążenie podatkiem, zwiększonym podatkiem bankowym, CIT, tak?
Podatkiem CIT dochodowym.
Jeżeli chodzi o podatek bankowy od aktywów, on będzie nieco, tak jest, zgadza się.
Obniżone, ale za rok.
Więc natomiast myślę, że nadal będziemy mieli do czynienia z relatywnie wysokim wynikiem sektora na tle takich długoterminowych trendów, jakie mieliśmy w przeszłości.
Czyli bezpieczeństwo będzie zachowane sektora.
Jak najbardziej, tak uważam.
A czy widzi pan w sektorze słabe punkty? Czy to w takim ujęciu szerokim, że polskie banki mają z czymś problem generalnie, czy to w ujęciu takim, że są jacyś gracze rynkowi, mniejsi, więksi, którzy, nie wiem, podejmowali zbyt duże ryzyko i w związku z tym mogą się pojawić jakieś problemy, czy mają inne jakieś własne kłopoty, z którymi będzie im trudniej sobie poradzić przy słabszych, jak mówimy, warunkach zewnętrznych.
Nie, na szczęście z punktu widzenia Bankowego Funduszu Gwarancyjnego oczywiście nie obserwujemy takich sytuacji w sektorze. Ta sytuacja, ta obecna kondycja jest naprawdę bardzo dobra. Natomiast to wydaje mi się, na co warto zwrócić uwagę, to nie oznacza, że sektor nie ma pewnych wyzwań przed sobą. Są to wyzwania, powiedziałbym, bardziej w horyzoncie średnioterminowym. Na pewno obecny koszt ryzyka kredytowego jest historycznie bardzo niski i należy zakładać, że w dłuższej perspektywie zapewne jest nie do utrzymania. To oczywiście nie oznacza, że dla banków zagrożenia ich egzystencjalnego, natomiast może oznaczać, że zyskowność sektora będzie dotknięta rosnącym kosztem ryzyka.
W takim horyzoncie mówię 3-5-letnim.
Z drugiej strony to ryzyko wzrośnie tak naprawdę wtedy, kiedy w bilansach banków pojawią się kredyty, więc najpierw musi być ta akcja kredytowa, o której już wspominałem, do tego, żeby któreś z tych kredytów nie były spłacane.
Tak. Tak, jak najbardziej i wychodzimy dopiero de facto z takiego okresu bardzo niskiego, czy nawet ujemnego wzrostu akcji kredytowej w niektórych obszarach, jak chociażby kredyty korporacyjne. I wychodzimy dopiero z tego okresu. Ta akcja kredytowa nabrała trochę tempa, no ale ona nadal pozostaje słabsza niż wzrost depozytów, także ona jest nadal na dosyć niskim poziomie. Również zwróciłbym uwagę, że penetracja kredytów, często obrazowana przez porównanie portfela kredytowego w sektorze do PKB, ona jest też w Polsce na niskim poziomie, szczególnie jeżeli chodzi o kredyty korporacyjne.
Do PKB.
I w pewien sposób można powiedzieć, że to jest taki trochę gospodarczy wyjątek czy ewenement, że polska gospodarka jest w stanie rozwijać się w tempie atrakcyjnym, powyżej 3% PKB, w przyszłym roku możliwe, że powyżej 4 czy w okolicach 4% realnego wzrostu PKB, pomimo tego, że nie zaciąga tak naprawdę, nie robi tego w oparciu o dług. Takich przykładów rozwoju w krajach nawet rosnących, no nie ma wiele, jak patrzymy.
Tak. Chociaż tutaj pewnie można dyskutować, bo to mówimy o zadłużeniu tak naprawdę w krajowych bankach. Ono jest rzeczywiście bardzo niskie. Polskie firmy mają też sporo zadłużenia zagranicznego. To się bierze z tego, że są zagraniczni właściciele, którzy albo bezpośrednio kredytują, albo ich banki za granicą kredytują te spółki córki. Choć to oczywiście nie oznacza, że dynamika tego kredytu wygląda zupełnie inaczej. Pewnie jest tak rzeczywiście, że one słabo się rozwijają, mówiąc najkrócej.
Mamy tak. Tak, myślę, że pan redaktor ma rację. Do tego dochodzą przepływy, które są związane z byciem w Unii Europejskiej. Też finansowanie z tego źródła jest czymś, z czego korzystają polscy przedsiębiorcy. No i mamy też stopniowo rosnące zadłużenie publiczne. To też część tych środków jest źródłem finansowania inwestycji, chociażby infrastrukturalnych.
Z pewnością. Zapytam pana o taką rzecz teraz. Polski sektor bankowy jest generalnie oceniany wysoko pod względem rozwoju technologicznego. No, widzimy to sami na co dzień z bankiem. Najczęściej kontaktujemy się wyciągając komórkę i tam może zlecamy przelew i ten przelew, jeśli chcemy, to dojdzie w parę sekund do odbiorcy, prawda? Jeśli mówimy o jakiejś kwocie niewielkiej albo zapłacimy więcej.
Więc czy zgodziłby się pan z taką oceną, że ten poziom rozwoju technologicznego naszego sektora jest wysoki?
Tak, jak najbardziej. Mogę to na własnym doświadczeniu nawet potwierdzić, ponieważ przez wiele lat mieszkałem w Wielkiej Brytanii i wiem, jak wygląda sektor w Wielkiej Brytanii, a jak z punktu widzenia użytkownika wygląda on w Polsce rzeczywiście.
Tak. A czy widzi pan tutaj jakieś wyzwania przed naszymi bankami, czy szerzej przed sektorem finansowym, jeśli chodzi o technologię?
To znaczy, myślę, że te wyzwania są i one dotyczą głównie tego, aby utrzymać tą innowacyjność, żeby nie spocząć na laurach, bo poniekąd stąd się dzisiejsza ta przewaga bierze, że polski sektor w latach 90. wkroczył od razu w nową erę, zaczął stosować najnowocześniejsze rozwiązania. U nas w sektorze bankowym nigdy nie zaistniały czeki, które pewnie kiedyś, jak sięgniemy głębiej w historię, były też wynalazkiem technologicznym, więc najważniejsze jest, aby utrzymywać takie zainteresowanie wprowadzaniem nowoczesnych rozwiązań i w tym kontekście mam nadzieję, że jest duże zainteresowanie wewnątrz banków, aby nadążać za zmianami, które mają miejsce, dosyć szybko się dzieją.
No, dużo się dzieje, jeśli chodzi o cały rynek kryptowalut czy wykorzystania technologii blockchain. Nasze banki dosyć ostrożnie, nasz sektor finansowy dosyć ostrożnie do tego podchodzi.
Jako BFG się cieszymy, że podchodzi ostrożnie. Ja bym mimo wszystko rozróżniał pomiędzy kryptowalutami a technologią blockchain. Myślę, że technologia blockchain w długiej perspektywie znajdzie zastosowanie w wielu obszarach naszego życia i będzie bardzo przydatną technologią. Natomiast jeżeli chodzi o kryptowaluty, to tutaj też często spotykam się z taką opinią, że ktoś inwestuje w kryptowaluty. Moim zdaniem kryptowaluty nie są narzędziem inwestowania, są narzędziem spekulacji. Także jeżeli chodzi o ten rynek, to cieszy mnie, że banki są bardzo ostrożne i też, że regulacje są dosyć ostrożne w tym zakresie. Natomiast
O wecie do ustawy o wprowadzającej rozporządzenie MiCA nie będziemy rozmawiać, natomiast zapytam pana o to, czy w stablecoinach widzi pan, nie wiem, jakiś rodzaj koła zamachowego dla sektora bankowego.
nie chciałbym się odnosić. Ja myślę, że szczególnie taki wąski element tego rynku dotyczący stablecoinów emitowanych przez banki centralne jest elementem ważnym, aby śledzić innowacje technologiczne, bo nie chciałbym, aby Polska znalazła się w takim miejscu, gdzie inne kraje wprowadzają rozwiązania Chociażby właśnie Digital Euro, o którym się coraz częściej mówi. Również Bank Centralny Wielkiej Brytanii opublikował ostatnio taki dosyć szczegółowy zarys emitowania stablecoinów w oparciu o prawo Wielkiej Brytanii i widać, że wiele krajów stara się prowadzić badania i znajdować, poszukiwać rozwiązań, które mogą się sprawdzić w takim obszarze.
My jesteśmy tutaj ostrożni, mówi o podejściu Banku Centralnego.
I jesteśmy, tak.
Nie wyklucza tego, natomiast wydaje mi się, że mówił, że trzymamy się raczej z daleka. To dobrze?
Widać, że jesteśmy ostrożni. Ja uważam, że nie chodzi o to, aby od razu być pierwszym w szeregu do wprowadzania tych innowacji, natomiast wydaje mi się, że nie powinniśmy unikać rozmowy o nich, poszukiwać optymalnych rozwiązań i patrzeć, co inni zamierzają robić w tym obszarze, bo twierdzę, że może się tak zdarzyć, że ta technologia znajdzie zastosowanie w postaci emisji pieniądza przez banki centralne, pieniądza takiego elektronicznego. Natomiast możemy się znaleźć w świecie, w którym złotówka nie będzie na to przygotowana jako pieniądz. Ten pieniądz, chociażby Digital Euro, jak słucha się założenia jego, on ma jedną bardzo interesującą funkcję. Przewiduje transakcyjność w sytuacjach, kiedy nie mamy dostępu do sieci, kiedy inne systemy płatności mogą być, nie będziemy mogli na nich polegać. I w takich sytuacjach może się okazać, że będzie to jedno z przydatnych narzędzi równolegle do gotówki takiej fizycznej, do podtrzymania jakby przez jakiś czas, chociażby w takiej sytuacji, jak znalazła się Hiszpania, kiedy był blackout, no to taki digital euro mogłoby nadal służyć jako środek płatności równolegle z gotówką, natomiast już karta niekoniecznie działa w takich sytuacjach, więc czy blik, więc warto rozważać różne wersje.
Blackoutu.
To nie o to chodzi, żeby zastąpić tak cały obieg gotówkowy tego typu instrumentem, natomiast pewnie warto jest przyglądać się, czy nie jest to coś, co uzupełni możliwości płatnicze dla obywateli.
BFG razem z Narodowym Bankiem Polskim, Komisją Nadzoru Finansowego, Ministerstwem Finansów jest w Komitecie Stabilności Finansowej. Rozmawia się w komitecie o
Na komitecie jeszcze nie mieliśmy rozmowy na ten konkretny temat, natomiast dzięki uprzejmości przewodniczącego KNF, pana Jacka Jastrzębskiego, on objął jedno z wydań pisma, które BFG wydaje od wielu, wielu lat, Bezpieczny Bank, podjął się roli redaktora wydania specjalnego, które właśnie dotyczyło kryptowalut. Także zachęcam, ono jest dostępne na naszej stronie internetowej i cieszyło się dużą popularnością to wydanie. To było wydanie oczywiście bardziej naukowej debaty, natomiast my <clears throat> chcielibyśmy, aby przynajmniej na różnego typu konferencjach czy w rozmowach ten temat zaistniał.
Jeszcze zmienię temat i wrócę wprost do sektora bankowego. Mamy ostatnio kilka przykładów instytucji zagranicznych, które wchodzą na nasz rynek bankowy, bardziej na bankowy, bardziej na inwestycyjny, no ale ciągle mowa o bankach. Mam na myśli UniCredit, mam na myśli niemiecki Trade Republic. Wchodzą na nasz rynek jako oddziały. Liczą na to, że klienci przyniosą do nich pieniądze, będą tam oszczędzać, ale oddziały nie podlegają gwarancjom Polskiego Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, tylko funduszu niemieckiego czy belgijskiego. Czy z pana punktu widzenia to jest jakiś problem, czy po prostu cieszy się pan, że konkurencja w sektorze bankowym się zwiększa?
My nie konkurujemy z innymi podmiotami w ramach Unii Europejskiej, które gwarantują depozyty w żaden sposób. My jesteśmy...
Już nie. Przed globalnym kryzysem finansowym kwoty gwarantowane się różniły.
Tak,
Teraz wszyscy mają równo 100 tysięcy euro.
teraz tak, rozumiem.
Ja mam na myśli raczej konkurencję w sektorze bankowym oczywiście.
Nie, rozumiem. Właśnie najważniejsze jest to, aby klient czuł się bezpieczny i stąd chciałem się odnieść do tego, że uspójniona jest kwota gwarancji do 100 tysięcy euro. Czy jest to gwarantowane przez BFG, czy w przypadku, kiedy mamy do czynienia z gwarancją innego podmiotu z Unii, to klient powinien czuć się bezpiecznie w takich okolicznościach. Oczywiście wydaje mi się z punktu widzenia BFG ważne jest, aby polski klient miał pełną świadomość, który podmiot gwarantuje mu depozyty. Natomiast od strony takiej technicznej to nie jest aż tak istotne dla klienta. Najważniejsze jest, że jest gwarantowane 100 tysięcy euro złotych polskich, czy jest to bank nadzorowany przez Komisję Nadzoru Finansowego, czy przez inny podmiot na terenie Unii Europejskiej.
Czyli
Można spać spokojnie.
można spać spokojnie. Bankowy Fundusz Gwarancyjny chyba ma 30-lecie, tak?
Tak, w tym roku obchodzimy 30-lecie. Bankowy Fundusz został założony w roku 95 i mieliśmy z tej okazji też wiele ciekawych wydarzeń. Między innymi uhonorowaliśmy pierwszą panią prezes funduszu. Fundusz w ogóle przez pierwsze wiele lat stał, czy był pod bacznym nadzorem kobiet. Zarówno pani prezes, jak i przewodnicząca Rady Nadzorczej były kobietami w funduszu.
Tak. Przez pierwsze lata fundusz częściowo był finansowany przez Narodowy Bank Polski. Kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, to już nie było możliwe. Mówię o tym, żeby nawiązać do kwestii składek, jakie płacą banki. W tym roku zapłaciły chyba 2,7 miliarda złotych. Jak będzie w roku przyszłym? Czy mogą liczyć na to, że zapłacą mniej, czy powinny zapłacić więcej? Dlaczego?
My oczywiście jako fundusz zawsze zabiegamy o to, żeby płaciły jak najmniej. To jest trochę nasza rola. Dlatego też dużą wagę przywiązujemy do tego, jak zyskowny jest sam fundusz, bo to też wpływa na poziom składek. Na szczęście ostatnie lata, podobnie jak w sektorze, dla funduszu również były latami bardzo dobrymi. Dzięki środowisku, dzięki wysokim stopom i myślę, że najbliższe lata pozostaną takie.
Wysokim stopom.
U nas ta presja nie jest podobna jak na marżę w sektorze bankowym. Natomiast od strony składek jest to decyzja Rady Funduszu. Także ja się wypowiem.
Ale pewnie zarząd ma jakieś szacunki, czy jakoś widzi sprawę.
Zarząd robi szacunki. Tak. Jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie w zasadzie do końca roku nie będziemy pewni, czy będziemy w przyszłym roku pobierali składkę na gwarantowanie depozytów, a wynika to czysto z przepisów prawa. Jeżeli poziom zabezpieczenia, czyli relacji funduszy, które posiadamy do środków gwarantowanych, będzie powyżej 1,6%, to po prostu automatycznie składki nie pobieramy. Ten scenariusz jest wysoce prawdopodobny, aczkolwiek czy on się ziści, to będziemy wiedzieć pod koniec stycznia, jak już będziemy mieli wszystkie dane dotyczące środków gwarantowanych. Jeżeli taki scenariusz by zaistniał, to będziemy pobierać tylko składkę na przymusową restrukturyzację i ponieważ my odbudowujemy tą składkę do poziomu minimalnego do 28 roku, to wydaje mi się, że Rada będzie stała przed wyzwaniem, czy będzie rozważała, czy nie należy przyspieszyć nieznacznie tego tempa, w jakim odbudowujemy do poziomu minimalnego, no bo będzie na to przestrzeń Mimo że składka by i tak była pewnie trochę niższa niż w zeszłym roku, to będzie jakaś przestrzeń na szybsze budowanie składki na przymusową restrukturyzację.
Bardzo dziękuję. Uspokajał jubilat 30-lecie Bankowego Funduszu Gwarancyjnego Maciej Szczęsny, prezes funduszu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Bardzo miło mi było.